Siemanko, siemanko, dzisiaj drugi odcinek z serii Droga do Gullita. Ostatni odcinek, czyli ten pierwszy tak naprawdę zakończyliśmy, mając Gullita ukończonego na 6 składach. Dzisiaj postaramy się oczywiście dorzucić kolejne składy. Oczywiście postaram się dzisiaj przynajmniej jeden z tych składów 91 ukończyć, bo wiadomo, z nimi będzie po prostu najciężej. Następne składy oczywiście w dalszej kolejności też będziemy robić. Tak więc pokażę Wam dzisiaj, jakie rzeczy uczyniłem, żeby właśnie tego Gullita jak najszybciej ukończyć. Oczywiście totalnie za darmo. Oczywiście nazbierało mi się troszeczkę paczek za rozgrywanie meczy, jak również za codzienne SBC z rozwoju, jak również pokażę Wam kilka innych sposobów, dzięki którym można zdobyć właśnie wyżej ocenione karty, które są potrzebne właśnie do tych składów 91 na Gullita. Także szybkie słowo od partnera kanału i zaczynamy. Jeśli chcesz kupić monety do FC25 w szybki i bezpieczny sposób, U7buy.com to najlepsze miejsce w internecie. Monetę uzyskasz już w godzinę od zamówienia. Pamiętaj, aby wpisać kod KLIP, aby uzyskać dodatkowe 8% zniżki. Link w opisie. Zanim przejdziemy do otwierania paczek, pokażę Wam właśnie, skąd brać jeszcze te wyżej ocenione karty. Oczywiście cały czas robimy codzienne wyzwania o złote, srebrne i brązowe karty, które się przydają do kolejnych rozbudów, jak na przykład piki 81+, które wczoraj wyszły i weszły do gry. Tutaj wystarczy tak naprawdę 3 złotych piłkarzy rzadkich i 2 złotych zwykłych. Także naprawdę bardzo tanio. Codziennie dostajemy sporą dawkę tych złotych kart. Tak więc kilka player picków za darmo robimy praktycznie codziennie i dzięki temu dostajemy karty, wiadomo, 8-2, 8-3, 8-4 w większej mierze, ale czasami trafi się jakiś walkout bądź karta specjalna. I również dostaliśmy dwa SBC, które moim zdaniem również się przydadzą, ponieważ Aymeric Laporte i Savic są bardzo tani w SBC. Wystarczą dwa składy 8-3 i 8-5 na każdego z nich. Te karty dostaną upgrade'y po meczu między tymi drużynami i albo będzie wygrana jednego z klubów i któryś z nich dostanie plus 2 overalla, albo będzie remis i plus 1 dla każdej karty również będzie upgrade po prostu. Także te karty tak czy siak warto zrobić, bo są bardzo tanie. Na pewno tego foderku nam się sporo zbiera właśnie robiąc te codzienne rozbudowy. Tak więc Almerica, Laporte i Savicza na pewno skończę. I potem jak już dostaną upgrade, oczywiście wylądują w SBC o Gullita. Oczywiście rozgrywanie meczy również jest bardzo istotne w tej grze, żeby zdobyć kolejne paczki. Ja już mam praktycznie rivalsy ukończone, potrzebuję 4 punktów do ulepszonych nagród w drugiej lidze, a dzięki temu rozgrywaniu właśnie tych meczy w Rivals ukończyłem mnóstwo, mnóstwo wyzwań z kolejnymi paczkami. Oczywiście codzienne rozgrywki to jest <laughs> praktycznie samo się robi. Skrupulatność codziennych rozgrywek również mam tutaj ukończone. Został już tylko jeden dzień i dostaniemy kolejne świetne paczki.
Puchar Łowców też mam skończony, także te paczuszki dzisiaj sobie również otworzymy i Wielkie Marzenia również ukończyłem. Tutaj jest naprawdę mnóstwo, mnóstwo paczek, w dodatku jakieś dodatkowe ewolucje i punkty doświadczenia. Oczywiście tutaj największy problem jest oczywiście ze strzelaniem gola przewrotką. Słuchajcie, najprostszy patent to odpalić grę na nowicjuszu, czy nawet na tam najniższym poziomie trudności w Squad Battles i wrzucać piłkę z narożnika pola karnego do środka na napastnika. Oczywiście najlepiej to zrobić, zagrywając mu piłkę troszeczkę za plecy, żeby ta piłka nie była z przodu, bo wtedy nie strzelamy przewrotką, tylko po prostu nożycami. Tak więc trzeba tą piłeczkę troszeczkę za plecy zagrać piłkarzowi, żeby strzelił po prostu z przewrotki, nie? Bo inaczej nam tego nie zaliczy, a moim zdaniem warto troszeczkę się pomęczyć. Mi to zazwyczaj w jednym meczu Squad Battles spokojnie wychodzi, kilka takich strzałów przewrotek wchodzi. Tak więc słuchajcie, odbierzemy sobie te wszystkie nagrody, te paczki są naprawdę solidne, zwłaszcza za końcówkę tych wyzwań. O, tutaj mamy dodatkowego piłkarza i jeszcze pika, 1 z 3, 86+, to od razu sobie go otworzymy i mamy Kubo, słuchajcie, mamy Kubo. Mamy Kubo, także kolejna karta specjalna, już kolejna, która trafi pewnie do SBC o Gullita. Jeżeli nie wiecie, jak otworzyć pika, żeby od razu pojawiły się te wszystkie trzy wybory, to zaraz wam to pokażę, bo gdzieś tutaj mamy chyba jeszcze jeden pik do zgadnięcia. Tak, za tą skrupulatność codziennych rozgrywek dostajemy pika. Słuchajcie, zwłaszcza że wczoraj pojawiły się te piki, chyba 3 z 10 można było wziąć i te piki naprawdę długo się otwierają, także jedyne, co trzeba zrobić, to kliknąć w pika. Na Xboxie przynajmniej jest to przycisk Y, a potem następnie A wciskamy szybciutko. Także w ten sposób kolejna karta Road to the, <laughs> przepraszam, Wielkich Marzeń, to jest Bentancur, już chyba trzeci raz go trafiam. W ten sposób otwieramy pika od razu, bez wyświetlania się po kolei, tak? Także słuchajcie, przy okazji mamy kolejną kartę 91, to już druga dzisiaj na odcinku, także idzie naprawdę fajnie, ale jeszcze jedną rzecz chcę wam pokazać, zanim przejdziemy do otwierania paczek, to są ewolucje. Słuchajcie, jest mnóstwo darmowych ewolucji, dzięki którym możemy karty ewoluować do 91 bądź nawet 92 overalla. Ja tutaj właśnie kończę sobie króla dabowania i bombę naprzód. Nie będę korzystał z żadnego tych zawodników. Możecie wrzucić kogokolwiek, kto będzie miał później ten overall jak najwyższy. Ewolucje są po prostu darmowe, także grając Rivalsy wrzucam chłopaków po prostu pod koniec meczu do składu, żeby im zaliczyło mecz. Nawet w większości przypadków nie trzeba meczy wygrywać, tylko wystarczy rozegrać. Także wystarczy ich w 90 minucie nawet wrzucić, przynajmniej na minutę, żeby weszli na boisko i w większości przypadków te zadania są ukończane. Oczywiście tam pod koniec trzeba jakąś asystę jeszcze zrobić, no ale to oczywiście przy okazji jakiegoś meczu Squad Battles można sobie wykonać bardzo łatwo. Tak więc te ewolucje naprawdę, jeżeli macie niewykorzystane jakieś darmowe ewolucje, no to moim zdaniem nie ma co się zastanawiać, wrzucić jakichś niepotrzebnych zawodników, ewoluować ich, a potem dzięki temu mamy kolejne dodatkowe karty za darmożkę do naszego upragnionego Gullita. Dzisiaj mamy 6 składów, mam nadzieję, że skończymy dzisiaj przynajmniej na 8, przepraszam, na 8, na 9 składach wykonanych, przynajmniej jeden ten 91 musimy dzisiaj zrobić. Mam tutaj troszeczkę paczek, kilka paczek jeszcze z fut Champions mi zostało, które rozgrywałem w poniedziałek, tak więc te paczuszki sobie otworzymy. Tutaj jest akurat wymienna paczka, jest walkoucik, tak więc jak coś trafimy wysoko ocenionego, to oczywiście można sprzedać. Tutaj mamy chyba Bernardo Silva, to jest 88 i to jest podwójny walkout, także całkiem ładnie jak na taką paczkę wymienną. Jest Mapileon 89, całkiem solidny foderek, jeszcze do tego inform wymienny i jeszcze dwa inne walkouty, także słuchajcie, no ta paczka naprawdę, naprawdę oddała, także to wszystko wrzucamy sobie na listę. No i lecimy dalej. Tu mamy dwóch gwarantów łowców marzeń, to jest za fut Champions. Oczywiście liczymy na jakieś karty wysoko ocenione, ale to wydaje mi się, że nie będzie wysoko oceniona karta, bo to jest ta zielona. Także tutaj pewnie 88 bądź 89. Zobaczymy, to jest Fiorentina, nie pamiętam, kto to jest. No tak, Moreno 88, czyli najgorzej jak może być. Ale słuchajcie, myślę, że te karty 88 można spokojnie przepalić. Jeżeli macie trzy takie karty 88, przepalić i spróbować swoich sił w tym player picku, gdzie dostajemy player pick z jeden z trzech łowców marzeń. Otwórzmy sobie jeszcze tą drugą paczuszkę i tu mamy PS, to mamy Kubo. Drugi Kubo 91 dzisiaj. Także jestem bardzo zadowolony, słuchajcie, to jest kolejny foderek. Oczywiście nie wrzucimy go do jednego składu, bo dwóch Kubo do jednego składu się nie da wrzucić, ale do kolejnego już będzie sobie czekał Kubo. Także dwie karty Dream Chasers, czy tam łowców marzeń już mamy. Słuchajcie, jeszcze kolejna paczuszka za fut Champions sobie otwórzmy. Czy będzie walkout? Nie ma walkoutu. Słuchajcie, jak nie ma walkoutu, to będę przewijał, żeby tutaj po prostu nie tracić swojego i waszego czasu. Oczywiście jak magazyn się zapcha, to z duplikatów będę sobie robił tych zawodników, których wam pokazałem na samym początku, czyli Laporte i Milinkowicz Savic. A my lecimy dalej. Słuchajcie, mamy tutaj jeszcze te trzy paczki, które były do wczoraj jeszcze do zrobienia w SBC. Już wczoraj wieczorem pojawiły się kolejne, ale już mamy kolejną kartę Dream Chasers i to jest UCL, prawy pomocnik, to jest Leon Bailey. To jest Leon Bailey. Słuchajcie, on był na początku niedostępny na rynku. Ta karta wygląda naprawdę niesamowicie. 92 overalla. Nawet jakbym miał nim nie grać, to również się nada do składu Gullita i prawdopodobnie tam wyląduje, ponieważ to nie jest karta, która sprawi, że w moim składzie zajdzie jakieś trzęsienie ziemi. On teraz kosztuje, zobaczcie, 50 tysięcy.
Także niewiele, ale słuchajcie, to jest kolejna karta 92 potrzebna do składu 91. Także słuchajcie, mamy już trzy karty już dzisiaj powyżej 91 overalla. Znaczy powyżej 90, bo 91 był Kubo i Bentancur i teraz jeszcze 92 Bailey, także ładnie idzie, słuchajcie, ale otwieramy kolejne paczuszki. No tutaj już nie jest tak super, ale zawsze może być jakiś walkout, na przykład 90 albo 91 zł. To też byłoby super, ale niestety tu będzie tylko Czaka 86 i to jest jedyny walkout, także przewijamy. I w zasadzie to są trzy karty, dwie karty jeszcze 85, także nie najlepiej. I ostatnia paczka trzech piłkarzy 85. Tutaj mamy informa, jest to walkout, także możemy zobaczyć, kto to będzie. Bundesliga, to chyba nie jest ta pierwsza, <laughs> to chyba nie jest logo. To nawet nie jest niemiecka liga. Cwetkowicz, proszę bardzo, 88 i Guler 87. Tego Gulera sobie zatrzymam, może się nadawać do jakiejś ewolucji. Ale słuchajcie, kolejna karta 88 z tych Dream Chasersów. Także słuchajcie, mamy na spokojnie już na tego jednego pika Dream Chasers. Tam oczywiście można trafić o wiele lepsze karty niż te, które przepalamy. Także zobaczymy, czy się opłaci. I teraz mamy tak, 4 paczki, 7 piłkarzy, 8-4. To SBC pojawiło się wczoraj. 3 paczki zrobione i jedna paczka za ukończenie jakiegoś tam wyzwania, już nie pamiętam którego. Tak więc zobaczymy, co nam tutaj wyleci. Mamy dwa walkouty. Pierwszy to Bastoni i Patri 88. Całkiem solidnie. Przydają się takie karty do tych składów niżej ocenionych, gdzie trzeba przepalić składy 88, 89. Tak więc słuchajcie, mamy troszeczkę duplikatów w magazynie. Ja przepalę je szybciutko o tych zawodników, o Milinkowicza, Sawicza i Laporte, żeby zwolnić miejsce i lecimy dalej z pack openingiem. A więc Laporte już skończony, także możemy otwierać dalej. Kolejna paczka i mamy kolejną kartę Dream Chasers. Co to będzie? SP, Szkocja. Kto to będzie? Aha, to będzie pani Little pewnie z Arsenalu, jako złoty... A nie, Chelsea. No nie, to już zgubiłem. Aha, Cadber to jest Inform. No i zobaczmy, kto tam jeszcze. Bentancur? Kolejna karta 91. Słuchajcie, naprawdę sypie z tych paczek. Te 84 razy 7 naprawdę się fajnie sprawdzają. Tutaj muszę jeszcze chyba raz wejść do sklepu, bo tutaj jakiś błąd. Ale bierzemy wszystko do klubu, słuchajcie. Nie dość, że Inform, to jeszcze drugi walkoucik, nawet złoty Mendy wleciał, także naprawdę solidna paczuszka. Mamy jeszcze dwie takie, także zobaczmy. Jest kolejna karta Dream Chaser, słuchajcie, ale tutaj sypie z tych paczek. Bramkarz, Brazylia, to będzie Alisson. 93 overall Alisson, proszę państwa. Coś niesamowitego, coś niesamowitego. Nie wiem, jak on dobrze broni, będę musiał go przetestować. No ale słuchajcie, te paczki naprawdę oddają. Kolejna karta Dream Chasers i to naprawdę, naprawdę solidna. Ile on kosztuje na rynku? No niecałą stówkę, tam jakieś 80 tysięcy, 70. Tylko szybko spojrzę na jego style gry. On ma praktycznie wszystkie playstyle do bronienia, w tym obrona nogami. To się może przydać przy tych strzałach po ziemi. Poza tym wszystkie inne playstyle srebrne. No wygląda naprawdę ciekawie ten Alisson. Zwłaszcza, że niedawno skończyłem ewolucję Virgila van Dijk'a, także tutaj pasuje idealnie do połączenia. No i ostatnia paczka 7 piłkarzy, no już tutaj tak dobrze nie jest. Jest co prawda inform, ale bez walkoutu, także tutaj przewijamy. No nie w każdej paczce będzie oczywiście karta specjalna, ale i tak dzisiaj już trafiliśmy chyba z 5 takich kart, także naprawdę, naprawdę solidny pack opening. Tutaj mamy 5 piłkarzy 8-3, jest walkout, co prawda przewinąłem. Mam nadzieję, że nie będę tego żałował. Jest tylko Czaka. Dobra, okej, bo tak z rozpędu przewinąłem, widziałem, że nie ma karty specjalnej, to już chciałem po prostu to pominąć, ale lecimy dalej. Mamy kolejne paczki do otwarcia. O, i kolejna karta Dream Chasers. Kto tym razem? Bramkarz, Niemcy, Bundesliga, czyli to będzie pewnie podwójny walkout z Neuerem na starcie. Tak, to jest Neuer. I czy to będzie trzeci Bentancur? Nie, to jest kolejny Kubo, trzeci Kubo dzisiaj, <laughs> słuchajcie, naprawdę, te karty 91 sypią jak z rękawa. Do tego jeszcze tak, tutaj Alex Garcia, no dobra, tu już nic specjalnego nie ma, ale mamy kolejną kartę 91, słuchajcie, no naprawdę, już mamy trzeciego Kubo dzisiaj trafionego. Także naprawdę, będzie z czego budować kolejne składziki. A ja tylko szybko przypalę duplikaty, żebyśmy mogli otwierać dalej. Słuchajcie, nazbierało mi się tyle foderu, że stać mnie już na kolejny składzik, tym razem 87 oceny. Sporo tych złotych walkoutów wypadło, sporo miałem już w magazynie, tak więc robimy siódmy już skład o Gullita i myślę, że to jeszcze nie koniec na dzisiaj. Myślę, że spokojnie zrobimy ten jeden skład 91 i może jeszcze z jeden czy z dwa składy te niżej ocenione. Tak żebyśmy skończyli z 10, byłoby dzisiaj naprawdę spoko, ale słuchajcie, mamy jeszcze kilka naprawdę ciekawych paczek. Zwłaszcza te paczki 86 razy 2 powinny być i razy 3. Nie, razy 3 mamy tylko. Dziwne, myślałem, że mam ich więcej. Tak więc otwieramy kolejne paczuszki 84 plus razy 4. Mamy kolejny walkout, SO, Argentyna, Serie A. I to jest podwójne oko, to pewnie znowu jest jakaś karta specjalna. Moreno, kolejny Moreno, słuchajcie, spokojnie możemy tego pika sobie na koniec i jeszcze Messi do tego, 88. Elegancko, elegancko. Tak więc tego pika Dream Chasersów sobie też spokojnie możemy zrobić, ponieważ nazbierało mi się sporo tych kart 88, a wiadomo, na dłuższą metę te karty 88 nie będą aż tak potrzebne, one i tak często lecą z paczek, a najbardziej nam zależy na tych kartach jeszcze wyżej ocenionych, czyli wyżej niż 90 najlepiej. Tak więc no, z tego pika też jest duża szansa, żeby właśnie taką kartę sobie ustrzelić. Tutaj nie ma żadnego walkoutu, także nie wiem, dlaczego tego szybciej nie przewinąłem. Mamy same praktycznie duplikaty, także zaraz będziemy musieli znowu coś przepalić, ale może właśnie dlatego otwórzmy najpierw tą paczkę trzech piłkarzy 86. 3 walkouty pewne, czy będzie karta specjalna? No chyba nie będzie jednak. Mamy tutaj lewego pomocnika z Hiszpanii, czyli to będzie Grimaldo, tak, jeśli dobrze pamiętam. Tak jest, Bayer Leverkusen. I czy ten drugi walkout będzie troszeczkę wyższy? Griezmann 88, no jest trochę wyższy, ale no to nie jest ten overall, o który nam tutaj najbardziej chodzi. Tak więc no z tej paczki akurat liczyłem na coś więcej. No ale zobaczymy, czy mam jeszcze jakąś 86. Może nie odebrałem jeszcze z wszystkich ze sklepu, bo wydaje mi się, że tam coś powinno być. Ale otwórzmy tą paczkę najpierw pięciu piłkarzy 8-4. Jest walkout, jest walkout, jest dobrze. SP, Niemcy, Premier League, czyli to będzie Gundogan. I to jest podwójny walkout, nawet z takiej paczki jest podwójny walkout, także elegancko. 87 i kto tam wyskoczy? Bernardo, 88. No, czyli zbiera nam się na skład 88 bądź 87. No i kolejne duplikaty, które no muszę znowu przepalić, żeby <laughs> otwierać dalej. No i udało się spokojnie skleić skład 88 na Gullita, czyli to już będzie ósmy składzik na Ruda Gullita. Praktycznie wszystko poszło z magazynu, z tego co trafiliśmy przed chwileczką, plus kilka kart jeszcze z głównego klubu. Tak więc widzicie, tego naprawdę leci mnóstwo. Wystarczy codziennie robić wszystkie wyzwania, wszystko co jest praktycznie w rozwoju, tak, w zakładce rozwój, i dzięki temu mamy mnóstwo, mnóstwo paczek właśnie na te, przede wszystkim te tańsze składy, ale jak sami widzieliście, kilka kart 91 już też trafiliśmy właśnie z tych codziennych rozbudów. No tutaj mamy tylko Czakę 86, który już poleciał dzisiaj chyba trzeci raz, ale to nieważne, słuchajcie, no te karty też się przydają, żeby robić właśnie tych zawodników, o których wspomniałem na początku, czyli właśnie ten Laporte, czy Milinkovic-Savic, czy kolejni, którzy wychodzą, a będą wychodzić pewnie do końca tygodnia praktycznie codziennie jakieś takie tańsze karty overallu tam 90, 91 czy 92, które też warto właśnie z tych wszystkich duplikatów sobie porobić. Tutaj mamy kolejny walkout i to jest do tego Inform, czyli Arda Güler po raz drugi dzisiaj. Tak więc już tego będzie trzeba gdzieś pewnie przepalić, zwłaszcza że już mam znowu zapchany magazyn. Także zrobię znowu jakiś składzik, żeby zluzować magazyn i lecimy dalej. A więc kończymy kolejny składzik, trzeci już dzisiaj o ocenie 89. Praktycznie wszystko, co miałem w magazynie, poszło, nawet dwie karty specjalne 89, ale ich Nie będę trzymał, ponieważ mam jeszcze karty 88 tych Dream Chasersów, których przepalimy sobie właśnie w tym piku na koniec. Ale jeszcze jak sprawdzałem sobie zadania, czy odebrałem wszystkie paczki, to nie odebrałem, słuchajcie. Mamy jeszcze jednego gwaranta łowców marzeń. Zapomniałem o tym, ponieważ jakoś przeoczyłem to SBC, a przecież za cotygodniowe rozgrywki również dostajemy jednego gwaranta. Ja mam już tego gwaranta skończonego, także możemy sobie go jeszcze otworzyć. Tutaj też jest duża szansa na jakąś kartę o wysokim overallu oczywiście, także liczymy, że będzie tutaj przynajmniej karta o cenie 90 bądź 91. Także zacznijmy sobie od tego i zobaczmy, czy coś poleci, ale najpierw tego Parejo musimy tutaj wrzucić do klubu i lecimy, słuchajcie. Otwieramy tego trzeciego już dzisiaj gwaranta łowców marzeń. No to jest zielona karta, także jak to będzie Pululu? No nie, nie będzie Pululu, to będzie ten, no tak, włoski boczny obrońca, ma chyba 88 albo 89, nie pamiętam już dokładnie. Także nie najlepiej. Tutaj nie oddało 88 Zanotti, ale jego można spokojnie przepalić właśnie w tym piku od Dream Chasersa i tam mamy jeden z trzech do wyboru, także tam będzie większa szansa, że trafimy jakąś no lepszą kartę niż 88. Oczywiście tutaj otworzę do końca jeszcze te paczuszki, te pomniejsze. Jeżeli nic nie ma, to będziemy przewijać. Tak więc słuchajcie, tutaj jeszcze na tym odcinku co? Otworzymy do końca te paczki i na pewno jeszcze zapowiem, co będzie w następnym odcinku. A w następnym odcinku może nawet, nie wiem czy jutro, czy dopiero w piątek się pojawi, tak co 2 dni mniej więcej, maksymalnie co 2 dni, żeby były te odcinki, bo jutro, słuchajcie, chcę zrobić odcinek już o nowej promce, która się pojawi w piątek i będzie ona złożona praktycznie z samych ikon i bohaterów, także tylko takie karty będą w paczkach, będzie można je trafiać. I nie wiem, jaki będzie drop rate. W rok temu dosyć często leciały te karty, aczkolwiek wydaje mi się, że mimo wszystko, jeżeli budujecie sobie tego Gullita, tak jak ja teraz, to moim zdaniem ja nie będę po prostu trzymał paczek na nowy event. Ja będę otwierał teraz wszystko. Sami widzicie, jak dużo tych kart 91, 92 leci. Nawet ten Alisson 93 przecież poleciał przed chwileczką. Nie wiem, czy tak dobrze będzie, gdy będą ikony. Oczywiście tam też będą ikony fodderowe, tak? Będą jakieś wersje baby, czyli będą na przykład dwie wersje jednego zawodnika. Jedna wersja będzie lepsza, druga będzie troszeczkę gorsza, z niższym overallem. Tak było co roku. Podczas promocji ona się nazywała Golazo rok temu. Teraz to będzie Immortals. Tak więc będzie to polegało na trafianiu ikon, ale wiadomo, myślę, że te najlepsze ikony i tak będzie ciężko trafić, a te fodderowe ikonki no mogą nie mieć takich overalli, które się przydadzą, zwłaszcza do tych najwyżej ocenionych składów Gullita. Także ja postaram się na maksa wykorzystać jeszcze ten czas, kiedy naprawdę mnóstwo tych kart 91, 92 jest w paczkach i są moim zdaniem dosyć łatwo trafialne, biorąc pod uwagę, że robimy praktycznie wszystkie wyzwania, wszystkie zadania i nawet z tych mniejszych paczek potrafią lecieć te wyżej ocenione karty. Także na Golazo, znaczy na Immortals, przepraszam, ja się nie przygotowuję w ogóle, nie zostawiam paczek, tylko po prostu otwieram teraz wszystko. Chcę po prostu jak najwięcej tych składów 91 zrobić jak najszybciej, żeby po prostu mieć to z głowy, a dalej to już powinno pójść w miarę sprawnie. Słuchajcie, mamy ostatnie SBC, jakie sobie zrobimy, to właśnie tą wymianę tych łowców marzeń. Tutaj w sumie musimy przepalić 3 takie karty. Ja sobie je z magazynu wezmę, ponieważ w magazynie mam dwie karty 88. Dzięki temu, że każde SBC jest osobne, to możemy, wiecie, wrzucać tą samą kartę, nawet jeżeli macie ją w duplikacie 3 razy i zrobić każde SBC praktycznie jedną kartą, jeżeli macie ją w kilku <laughs> egzemplarzach. Także ja sobie właśnie wrzucę 2 razy tego Moreno, którego mam w duplikacie w magazynie, a trzeci składzik zrobimy sobie z karty, którą mamy w klubie, którą przed chwileczką zresztą trafiliśmy, czyli to będzie ten włoski obrońca. To może zrobimy najnowsze i powinien się gdzieś tutaj pojawić. Zanotti, o, dokładnie, jest Zanotti. Także słuchajcie, mamy na koniec tego odcinka jeszcze ten player pick i oczywiście ostatni składzik 91 też sobie zrobimy już po tym player picku. Miejmy nadzieję, że trafimy coś, co się przyda. Albo może będzie grywalne, na przykład Lewandowski albo <laughs> Harry Kane może tutaj polecieć, to może być tak naprawdę wszystko. Albo skończymy z jakimś foderem. Sprawdźmy, pierwszy pick, co my tu mamy? Kubo, 91, już jest dobrze. Już moim zdaniem się opłacało zrobić ten pik, nawet jeżeli będzie to kolejny duplikat. To jest czwarty Kubo, którego dzisiaj widzę w swoich tutaj paczkach. Kolejna karta, Harder 92, to też jest duplikat, to ją trafiłem już chyba też 3 czy 4 razy w sumie i to jest jeszcze wyższy overall, także mamy 91, 92 i ostatni pik, co to będzie? De Ligt 91, słuchajcie, <clears throat> teraz się zastanawiam, czy to na pewno jest, czy to nie jest karta, którą można byłoby pograć, a nie ją po prostu przepalić. Wszystkie playstyle do obrony, do tego jeszcze bateryjka, do tego podania górą i mocne strzały. Słuchajcie, ta karta wygląda naprawdę dobrze. I ja się zastanawiam teraz, czy czasem jej po prostu nie wziąć sobie do składu i potestować. Zawodnik z Manchesteru. Ja mam jeszcze drugiego obrońcę z Manchesteru, czyli Joro. Może byłby idealnym wzmocnieniem naszego składu. Słuchajcie, chyba go wezmę. Spojrzę tylko na Futbina, ile on kosztuje. Dobra, słuchajcie, sprawdziłem na Futbinie, on kosztuje 35 tysięcy monet, także można go spokojnie sobie kupić po prostu z rynku. Tak więc wezmę Foderek 92, on jest wyżej wyceniony, że tak powiem, na rynku.
Także kolejna karta 92 trafia do naszego klubu. No i zobaczmy, czy możemy zrobić ten drugi skład 91 właśnie o Gullita. Udało się na spokojnie skleić składzik 91, głównie z tych kart, które dzisiaj trafiliśmy. Wrzucamy oczywiście Fermina i Kikę, którą też miałem w magazynie duplikatów, także tutaj wiadomo, mamy jeszcze je jakby w wersjach normalnych w swoim klubie, także tutaj nic nie tracimy. Tak więc spokojnie przepalamy kolejny składzik 91. Dostajemy naprawdę solidną paczkę jeszcze do tego. <clears throat> Tak więc mamy już dwa składy 91 overalla. Zostały jeszcze 3, także słuchajcie, no trochę tych kart jeszcze trzeba będzie, jeszcze troszeczkę tych kart będzie trzeba nazbierać, ale potem już będzie naprawdę w miarę łatwo. Składy 90 oczywiście też 6 sztuk, także to też nie jest jakoś tam bardzo łatwo, ale najgorzej jest właśnie z tymi składami 91, gdzie te karty 92 są bardzo przydatne. Te składy 90 to już będzie łatwiej po prostu zrobić nawet bez kart 92. Tak więc na spokojnie 3 składziki 91 do końca. W sumie kończymy odcinek na 10 składach na 23. Tak więc myślę, że całkiem ładnie dzisiaj poszło. Całkiem fajne trafy były na odcinku. Dajcie łapkę w górę dla zasięgu, będę bardzo wdzięczny. A na dzisiaj to tyle i widzimy się najprawdopodobniej w piątek na kolejnym odcinku. Trzymajcie się, do zobaczenia. Na razie, cześć.